Spędził święta z Kaczorowską. Już się wcale nie kryje i zrobił kolejny gest. Agnieszka Kaczorowska spędziła Wielkanoc w towarzystwie przystojnego aktora. To jednak nie koniec doniesień o ich relacji. Mężczyzna publicznie zareagował na zdjęcie, jakie upubliczniła tancerka. Życie Agnieszki Kaczorowskiej i Macieja Peli po rozstaniu, para spędziła razem wiele lat i doczekała się dwóch córek. Ich wspólne występy przed kamerami oraz pełne pasji wpisy w mediach społecznościowych budziły spore zainteresowanie. Informacja o ich rozstaniu była sporym zaskoczeniem, choć wkrótce zaczęły pojawiać się szczegóły z ich życia prywatnego. Najpierw pojawiły się doniesienia o domniemanym romansie Agnieszki Kaczorowskiej podczas nagrań do programu Królowa Przetrwania. Niedługo przed świętami głośno zrobiło się także o Macieju Peli, który został zauważony na romantycznym spotkaniu z Paulą Wicherską, uczestniczką show Love Never Lies. Po nagłośnieniu sprawy tancerz zdecydował się na wydanie oficjalnego oświadczenia. W najbliższym czasie o Agnieszce Kaczorowskiej znów może być głośno. Aktorka spędziła święta wielkanocne w towarzystwie swoich córek oraz popularnego aktora, z którym coraz częściej jest kojarzona przez media. W czasie Wielkanocy Agnieszka Kaczorowska podzieliła się na Instagramie serią fotografii ze swoimi córkami. Na zdjęciach widać było pełen radości spacer nad wodą, a uśmiech aktorki mówił sam za siebie. W odpowiedzi internauci mieli do powiedzenia jedno, wymowne słowo. Szybko jednak okazało się, że podczas tej podniosłej chwili nie była tylko z dziewczynkami. Portal Pudelek opublikował zdjęcia Agnieszki Kaczorowskiej i Marcina Rogacewicza. Duet, który współpracuje przy spektaklu To Tylko Botoks, miał wspólnie świętować Wielkanoc. O tej parze głośno było już w lutym, kiedy to Maciej Pela wspomniał o znajomości jego byłej partnerki z aktorem.
Z jego opisu wynikało, że mężczyzna jest częstym gościem w ich domu. Już na początku roku media donosiły, że Marcin Rogacewicz przygotowuje się do zamknięcia ważnego rozdziału w swoim życiu. Przez ponad dziesięć lat tworzył małżeństwo, z którego pochodzi czworo dzieci. Teraz aktor zrobił coś, co nie uciszy plotek. Co zrobił Marcin Rogacewicz? Agnieszka Kaczorowska udostępniła na Instagramie nowe fotografie. Na ujęciach można zobaczyć, jak aktorka odpoczywa na łonie natury, oddając się lekturze książki, siedząc na ogrodowej huśtawce. Reakcja na post tancerki nie ograniczyła się wyłącznie do fanów, swoją aprobatę wyraził także Marcin Rogacewicz, zostawiając polubienie. Niby nic takiego, ale w świecie social mediów nawet pozornie niewinne kliknięcie potrafi wywołać lawinę domysłów.